W dzisiejszym filmie o tym, dlaczego uważam, że sędziowie roboty to na razie zły pomysł. Więcej w filmie, do zobaczenia, cześć. Cześć, ja nazywam się Cześć, ja nazywam się Kamil, ten kanał do Criminal Future i dzisiaj powiemy sobie o sędziach robotach. Zanim do tego przejdziemy, zastanówmy się w ogóle, czy to jest temat warty uwagi. Jak przejrzymy sobie specjalistyczną prasę, to się okaże, że ten temat rzeczywiście nie jest tak bardzo daleki od rzeczywistości. W niektórych krajach używa się jakichś zalgorytmizowanych systemów do tego, by wspomagać sędziów w podejmowaniu decyzji. Tutaj mam informację z New York Timesa, tutaj z Independent, tutaj jest informacja o tym, że w Estonii próbuje się zastosować sztuczną inteligencję do wymierzania sprawiedliwości w sprawach, gdzie przedmiot sporu w sprawach cywilnych jest mniejszy niż 7000 euro. Ten temat w ogóle pojawił się w moim ulubionym programie technologicznym na polskim YouTubie, TechWeeku, prowadzonym przez Kubę Klawitera, którego serdecznie pozdrawiam. Zobaczmy sobie, co Kuba powiedział na ten temat.
W Estonii sztuczna inteligencja będzie sądzić obywateli. Tak będzie. I to z jednej strony jest fajne, bo nie można takiego sędziego przekupić, zastraszyć, odstrzelić. No bo co, odstrzelisz po prostu sztuczną inteligencją, to wsadzą kolejnego robota, na pewno jest backup. I to jest w ogóle chyba problem przyszłości świata przestępczego, tak sobie myślę. No bo jak w przyszłości sztuczna inteligencja będzie nas sądzić, no to ona oczywiście nie będzie oceniać po wyglądzie, więc jeżeli zostaniesz pozwany przez atrakcyjną kobietę, a sam jesteś brzydkim dziadem, no to wiadomo, że sztuczna inteligencja... Zresztą co ja mówię, sędziowie się takimi rzeczami nie sugerują. Nie obrażajcie się, sędziowie.
Tutaj odnieść chciałbym się do dwóch rzeczy, o których wspomniał Kuba. Pierwsza rzecz wynika z jakiegoś takiego założenia, że algorytmy, że sztuczna inteligencja będzie sprawiedliwa, a druga, tutaj Kuba się tutaj trochę wahał, nie wiedział właśnie, czy sędziowie biorą pod uwagę jakieś okoliczności, które nie powinni brać przy sądzeniu, bądź nie biorą pod uwagę. No to tutaj chciałem się do tego odnieść w tych moich argumentach przeciwko wykorzystaniu algorytmów do wymierzania sprawiedliwości. Oczywiście ta krytyka, którą zaraz przedstawię, nie jest związana z wykorzystaniem robotów do sądzenia, bo takich robotów jeszcze nie ma. Pewnego rodzaju algorytmy stosuje się przy tak zwanej prognozie kryminologicznej. Jest to próba oszacowania tego, na ile prawdopodobne jest, że sprawca popełni przestępstwo w przyszłości. To oczywiście można robić na wiele różnych sposobów, nie będę tutaj wchodził w szczegóły, ale ważne jest to, że jednym ze sposobów właśnie jest używanie algorytmów do szacowania prawdopodobieństwa, że sprawca popełni przestępstwo w przyszłości bądź nie. No i te moje argumenty, które zaraz przedstawię, właśnie są związane z oceną tego, jak to funkcjonuje obecnie w tych krajach, w których jest to używane. Pierwszy argument przeciwko wykorzystaniu algorytmów to jest, że to może doprowadzić do systemowego usankcjonowania dyskryminacji.
O co chodzi? Chodzi o to, że po prostu załadujemy te dane do algorytmów, które będą pomagały przy rozwiązywaniu podobnych spraw w przyszłości. Jednak te dane, które im dajemy, one mogą być w jakiś sposób wadliwe, to znaczy one mogą wynikać z jakiejś wadliwej praktyki prawa, to znaczy pewne rodzaju grupy są dyskryminowane. Były prowadzone badania, które wykazały, że ten algorytm wykorzystywany w Stanach Zjednoczonych jest uprzedzony w stosunku do osób czarnoskórych. No i teraz możemy się zastanowić, czy to rzeczywiście jest problem. Możliwe, że ci czarnoskórzy częściej popełniają przestępstwa, bądź nie. Może tak jest, może nie, ale tutaj chciałbym zwrócić Wam na jedną rzecz uwagę. Wyobraźmy sobie, że jestem policjantem i bardzo nie lubię rudych osób. No, rudzi nie mają duszy, wiadomo, że pewnie będą popełniali przestępstwa częściej. Jestem na jakimś festiwalu muzycznym, jestem tym policjantem i mam sprawdzać, czy ktoś nie posiada przez przypadek jakiejś niewielkiej ilości narkotyków. Chodzę po tym całym festiwalu i zatrzymuję tylko osoby, które są rude, no podejrzewam, że one rzeczywiście mają jakieś tam narkotyki. Nie zatrzymuję żadnych innych osób. Ileś tam procent tych osób rudych zatrzymanych okazuje się, że te narkotyki ma. Więc jaki później będzie raport z tego wszystkiego, jakie będą dane wynikające z tej mojej całej akcji? Okaże się, że wysokie prawdopodobieństwo jest tego, że osoby rude posiadają narkotyki, a inne mniej. Więc jeżeli byśmy te dane później załadowali do jakiegoś systemu, który miałby na przykład nam szacować prawdopodobieństwo albo potrzebę zatrzymania określonej osoby, to by sprawił, że te osoby rude mają gorzej, no bo one będą częściej zatrzymywane i będzie większe prawdopodobieństwo, że one rzeczywiście popełniły jakieś przestępstwo, nawet jeżeli inne grupy, inne kolory włosów równie częściej albo częściej popełniają tego typu przestępstwa. I tutaj widzicie, tego rodzaju dane musimy wcześniej sprawdzić sobie dokładnie, czy nie mają tego typu uprzedzeń w stosunku do pewnych grup społecznych, bo inaczej, jeżeli je władujemy do systemu, to ten system będzie niby obiektywny, ale z drugiej strony będzie zawierał nasze subiektywne uprzedzenia i ten system będzie sankcjonował jakieś zło, taką złą praktykę, która obecnie obecna jest w systemie. Drugi argument to są ukryte uprzedzenia. Trochę jest związany z tym wcześniejszym. O co chodzi? No, chodzi o to, że czasami wiemy, że na przykład, ja wiem, że na przykład nie lubię rudych, bo są źli. Ale czasami jest tak, że kogoś mogę nie lubić, ale nawet sobie nie uświadamiać tego, że kogoś nie lubię. No i tego typu informacje, one są bardzo trudne do wyłapania, no bo jak sobie nawet sami nie jesteśmy tego świadomi, to ciężko to złapać. I tutaj chciałbym właśnie zobrazować to przykładem z życia wziętym. Grupa osób próbowała stworzyć algorytm, który miałby oceniać urodę kobiet. Został on stworzony, uruchomiony, no i zostały zaprezentowane wyniki. I co się okazało? Że w tych wynikach więcej kobiet określonych jako bardzo ładne są o jaśniejszej karnacji, a kobiet o ciemniejszej karnacji jest dużo mniej. Te osoby, które myślały, że chciały stworzyć system oparty na sprawiedliwych kryteriach, okazało się, że załadowali tam swoje preferencje, które dla nich były niewidoczne. Więc tego typu uprzedzeń może być więcej. Tutaj są badania, głównie w Stanach Zjednoczonych, w Polsce niestety tych takich badań tego typu jest mniej, które pokazują, że sędziowie obecnie zachowują się trochę nieracjonalnie. Na przykład, jeżeli sędzia jest głodny, to jest większe prawdopodobieństwo, że będzie bardziej surowy. Jeżeli jego ulubiona drużyna piłkarska przegrała dzień wcześniej, to jest większe prawdopodobieństwo, że będzie surowy kolejnego dnia. Były też prowadzone badania, które wykazywały jakąś korelację pogody z surowością wyroku. Tego typu wszystkie informacje, one są w tych danych, ale my ich nie wyłapujemy. Dopiero jakaś taka naprawdę dogłębne badanie tego, w jaki sposób funkcjonuje obecnie wymiar sprawiedliwości, pozwoli nam pokazać jakieś nieracjonalne argumenty, które są brane pod uwagę i które trzeba byłoby ewentualnie w przypadku uruchomienia algorytmów wyeliminować z systemu prawnego. Trzeci argument związany jest z tym, że są wątpliwości co do przydatności oceny takiego wskazania co do konkretnej osoby. Tutaj badacze zjawiska wskazują na tego typu problem, że sędziowie, którzy używają tego typu argumentów, czy prokuratorzy, nie potrafią czytać tych wskazań. Tutaj przeczytam Wam jeden fragment z jednej badaczki. Zamiast rozumieć, że osoba z oceną wysokiego ryzyka dzieli wspólne cechy z grupą przestępców o wysokim ryzyku, osoba ta jest kwalifikowana jako indywiduum, które stwarza wysokie ryzyko. W praktyce korelacja staje się wynikaniem, a potencjalne ryzyko przekłada się na administracyjną pewność. Inny argument przeciwny jest związany z tym, że sama informacja o wysokim bądź niskim ryzyku wpływa znacząco na to, jak ludzie się zachowują z tą informacją. Znaczy były prowadzone badania, była na przykład jedna grupa, która miała informację o skazanym, była druga grupa, która miała te same informacje, plus oszacowanie programu, w którym było wskazane wprost, że sprawca jest wysokie ryzyko, że ten sprawca popełni przestępstwo w przyszłości. Przy czym to wskazanie było na tych samych informacjach, które miały osoby w pierwszej grupie badaczy. I okazało się, że ta grupa, która miała informacje dotyczące skazania plus wskazanie tego algorytmu, była bardziej surowa w stosunku do tej pierwszej grupy. I teraz w czym jest problem? No, musimy się zastanowić, czy rzeczywiście chcemy, żeby sama informacja o tym potencjalnym ryzyku tak bardzo wpływała na wymierzanie sprawiedliwości, znaczy tak bardzo wpływała na to, jak powinien zachować się sędzia. Możliwe, że tego nie chcemy, możliwe, że chcemy, musimy się nad tym zastanowić, nie można tego prowadzić tak od tak, bo jak się okazuje, to nie jest obojętne podanie takiej informacji bądź nie w aktach postępowania. Inny argument przeciwny jest taki, że tak naprawdę nie wiemy, co zrobić ze wskazaniem. Nawet jeżeli istnieje informacja o tym, że jest wysokie prawdopodobieństwo, że sprawca popełni przestępstwo w przyszłości, no to co powinniśmy z tym zrobić? Czy automatyczną reakcją powinno być wsadzanie takiej osoby do więzienia albo zabronienie jej wyjścia na wolność? No nie wiadomo, no bo przecież sama obecność w zakładzie karnym później zwiększa prawdopodobieństwo, że ktoś popełni przestępstwo. Przecież osoba, która jest w zakładzie karnym, później ma problem ze znalezieniem pracy, traci wcześniejszą, ma problem ze znalezieniem pracy, bo nie może przedstawić zaświadczenia o niekaralności, więc później istnieje większe prawdopodobieństwo, że ta osoba będzie popełniała przestępstwa po wyjściu z zakładu karnego. Może powinniśmy zastosować środki, które są nie tak bardzo inwazyjne, jak wkładanie kogoś do więzienia. Taki argument, który był podnoszony też w Stanach Zjednoczonych, był związany z tym, że osoba, co do której zastosowano tego typu algorytm chciała zapoznać się, jak ten algorytm działa. Jednak odmówiono jej możliwości zapoznania się z tym algorytmem, stwierdzając, że jest to przedmiot ochrony tajemnicy handlowej. Znaczy uznano, że ten algorytm jest jakimś produktem, co do którego nie możemy się zapoznać, bo naruszyłoby to prawa tej firmy, która ten algorytm stworzyła. I tu pojawia się podstawowy problem związany z taką podstawową zasadą procesu karnego, jakim jest prawo do obrony. Przecież każda osoba powinna się bronić, powinna wiedzieć, na jakiej podstawie zostały podjęte w stosunku do nas decyzje. Więc jeżeli nie wiemy, jakiego typu argumenty zostały użyte przez algorytm do oszacowania naszego wysokiego ryzyka popełnienia przestępstwa w przyszłości, to tak naprawdę jesteśmy bezbronni w tym przypadku. Więc tutaj jakbyśmy wprowadzali coś takiego do Polski, to musielibyśmy sprawić, że każda osoba, która by chciała, każda osoba, w stosunku do której byłoby to stosowane, miałaby możliwość przeanalizowania tego i sprawdzenia, czy przypadkiem nie ma tam jakiegoś błędu. Badacze zjawiska wskazują też na to, że te obecne algorytmy, one są zawodne. Znaczy generalnie jest tak, że dobry algorytm jest zawsze lepszy od ludzi. Tylko ten algorytm musi być dobry. Te algorytmy, które są obecnie wykorzystywane, są wątpliwości co do tego, czy rzeczywiście one są dobrej jakości, czy jakiekolwiek ich wskazanie ma jakąkolwiek wartość. Były robione badania, w którym porównywano oszacowanie algorytmu z grupą osób, które w ogóle nie mają żadnego pojęcia o prawie karnym i okazywało się, że te wyniki są porównywalne. Kolejne argumenty są związane z taką moją refleksją dotyczącą tego, co by się stało, gdyby tego typu algorytmy wprowadzić do Polski. No i więc ósmy argument jest związany z tym, że mamy wątpliwości co do tego, jak długo taki dokument miałby ważność, to znaczy jaka była terminowość takiego wskazania. Ja się tutaj obawiam, że taki dokument wskazujący na to, że jest wysokie prawdopodobieństwo popełnienia przez nas przestępstwa w przyszłości, sprawiałby, że do końca życia albo przez długie lata nie moglibyśmy się sobie z tym poradzić, no bo tutaj za każdym razem podnoszony byłby czy przez prokuraturę, czy przez sędziego właśnie ten argument z tego dokumentu, że kiedyś algorytm wskazał, że jest wysokie prawdopodobieństwo, że popełnimy przestępstwo w przyszłości. Niestety badania obecnego wymiaru sprawiedliwości, tutaj polecam taką książkę o detencji psychiatrycznej pani dr Małgorzaty Pyrca-Górowskiej z Katedry Prawa Karnego Uniwersytetu Jagiellońskiego. W tych badaniach wskazano właśnie, że opinie o tym, czy sprawca jest niebezpieczny, czy nie, czasami wykorzystywano po wielu miesiącach od jej sporządzenia. Przecież człowiek mógł się zmienić. Choroba mogła ustąpić, albo choroba mogła się jeszcze bardziej pogłębić. Więc tego typu praktyka, która jest obecnie widoczna, mogłaby zostać przeniesiona na grunt wykorzystania takich dokumentów przygotowanych przez algorytmy. Inny argument, który również związany jest z tymi badaniami, o których wcześniej wspomniałem, jest wątpliwa możliwość co do podważenia takiego wskazania. W przypadku tych opinii wykorzystywanych na potrzeby stosowania bądź nie detencji psychiatrycznej, wskazuje się w tych badaniach, że Nie ma możliwości praktycznych ich podważenia. To znaczy taki dokument, jaki się już pojawi, tak naprawdę nie da się z nim polemizować, więc tak naprawdę tego typu wskazanie mogłoby przesądzać już o tym, jak powinien zachować się sędzia. No i przechodzimy do ostatniego argumentu, który chciałbym podnieść, jakim jest potencjalna presja na wykorzystanie, na zastosowanie wskazań algorytmu. No i teraz może być tak, że kilka takich spraw medialnych sprawi, że sędziowie będą się bali podejmować decyzję inną, wbrew wskazaniu algorytmu, właśnie bojąc się, że to narazi ich na jakiś ostracyzm społeczny. Inne źródło presji potencjalnej może pochodzić z prokuratury. I tutaj to nie są zupełnie jakieś wydumane rzeczy. Ostatnio była bardzo głośna sprawa pewnej sędzi, która nie zastosowała tymczasowego aresztowania. Była to decyzja, którą zgodnie z przepisami kodeksu postępowania karnego mogła podjąć. Jednak prokuratura uznała, że tego typu decyzja była niedopuszczalna, skierowano sprawę na grunt postępowania dyscyplinarnego i ta sędzia została ukarana dyscyplinarnie za niedostosowanie tymczasowego aresztowania. No i tutaj podobnie taki efekt mrożący może nastąpić w przypadku stosowania bądź nie wskazań algorytmu. Jeżeli prokuratura przyjdzie ze swoim dokumentem, w którym będzie napisane, że jest wysokie prawdopodobieństwo popełnienia przestępstwa w przyszłości przez sprawcę i żąda tymczasowego aresztowania, to tak naprawdę sędzia nie będzie miał wyboru, no bo w przypadku podjęcia decyzji sprzecznej ze wskazaniem algorytmu, sprzecznej z intencją prokuratora, może się narazić na odpowiedzialność dyscyplinarną, no i tego typu obawa nie jest bezpodstawna, jak pokazują ostatnie sytuacje i poczynania rzeczników dyscyplinarnych. Jak powiedziałem na początku tej wyliczanki, te argumenty są związane z prognozą kryminologiczną, więc nie mają bezpośrednio przełożenia na sędziów robotów. Jednak mechanizm funkcjonowania będzie podobny, więc jeżeli nie rozwiążemy tych problemów, które występują na gruncie tej prognozy kryminologicznej, to możliwe, że z tymi samymi problemami spotkamy się przy wymierzaniu sprawiedliwości przez roboty. Przed ich wprowadzeniem musimy podjąć bardzo dużo różnych czynności, które sprawią, że przygotujemy sobie grunt na wykorzystywanie algorytmów na gruncie wymiaru sprawiedliwości, czego się nie mogę oczywiście doczekać. To, o czym dzisiaj mówiłem, było też poruszane na Akademii Leona Koźmińskiego. Byłem zaproszony na wykład przez Katedrę Prawa Karnego tej uczelni. On był streamowany na żywo na Facebooku. Link będzie w opisie, możecie sobie zobaczyć, ten film trwa ponad 40 minut. Z tej strony chciałbym właśnie jeszcze raz podziękować organizatorom za zaproszenie i szczególnie pani profesor Annie Błachnie-Pażuch za to, że właśnie mnie zaprosiła, zainicjowała to całe spotkanie. Dziękuję osobom, które licznie pojawiły się na tym spotkaniu. No było tak, że nie miało gdzie siedzieć, więc tutaj trochę mi było przykro. Z jednej strony, a z drugiej strony się cieszyłem, że ten temat cieszył się takim dużym zainteresowaniem. Jeżeli chcielibyście poczytać o tym, o czym dzisiaj mówiłem do Was, to niedługo to będzie możliwe w mojej najnowszej książce, która będzie dostępna, będzie wydana przez Krakowski Instytut Prawa Karnego. Tutaj śledźcie informacje, czy tutaj na YouTubie, czy na moim profilu facebookowym. Jeżeli macie jakieś uwagi, coś Wam się nie podobało, albo macie jakieś inne pomysły z tym związane, to zadawajcie pytania tutaj, bądź na Facebooku. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!